Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co robimy z malinami. Mamy wreszcie starą odmianę malin, które przepięknie owocują i bardzo obficie. Dostaliśmy, kupiliśmy je właściwie właśnie odrosty kilka lat temu od pewnej pani, która te maliny od kilku pokoleń już właśnie u siebie ma. Już Wam pokazuję. Maliny były mniej więcej do tej wysokości. Bardzo intensywnie nam tutaj urosły, tylko z tylu, tylko z tylu powbijanych patyków, czyli mniej więcej trzy cztery obok siebie mamy tutaj powbijane, zazwyczaj no właśnie trzy cztery. Do tego jeszcze właśnie teraz na jesień i na wiosnę będą rosły kolejne odrosty. Tutaj, gdzie są już wbite żółte patyki, będziemy musieli zrobić metalowe konstrukcje, takie jak tutaj na jeżyny, no oczywiście dużo niższe, po to, żeby zrobić po bokach ograniczenie, żeby one się nam nie płożyły na boki, bo bardzo intensywnie się kładły. Były bardzo wysokie, niektóre były tak do dwóch metrów dochodziły. I teraz tak, po ścięciu na jesień, na taką wysokość dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, obłożyliśmy je zrębkami, do tego jeszcze dołożymy obornik ze stajni. Przez cały sezon kładziemy tylko i wyłącznie skoszoną trawę, rzucamy tutaj wszędzie w te maliny i nic nam dzięki temu praktycznie nie zarasta. Maliny po ścięciu, ta górna część nadaje się do tego, żeby jeszcze z niej e, zrobić, tak jak zresztą my sobie robiliśmy i zakładaliśmy naszą plantację, e, żeby taki, taką gałąź uciąć e, szczyt. Szczyt dajemy zwierzętom e, lub jeśli jest w stanie bardzo dobrym, e, możemy wysuszyć na herbaty do domu dla nas na zimę. E, To, co nam tutaj zostaje po ucięciu, obcinamy wszystkie liście, tak żeby został nam sam patyk. Kiedy mamy już taki patyk, możemy go sobie przezimować lub podzielić się z innymi. Jeżeli byśmy chcieli przezimować lub przechować chociaż na chwilkę, to robimy to tak. Do pojemnika wsypujemy piasek. Ja kupiłam po prostu taki piasek czysty do piaskownicy, który później użyję sobie dla kur, ponieważ piasek jest materiałem, w którym kury się po prostu kąpią. Ale póki co skorzystamy sobie z tego, że wsadzimy do niego nasze przygotowane patyki cudownych malin starej odmiany, które Na dzień dzisiejszy wiem, że e, są uprawiane od co najmniej kilkudziesięciu lat, a może nawet więcej. Bardzo dużo ludzi na jesień po prostu to wszystko pali, ale jest to bez sensu. Jeżeli nie chcecie się z nikim tym dzielić, możecie nawet nic z tym nie robiąc, w takim stanie jak jest tutaj teraz na moich taczkach, po prostu powbijać w ziemię w różnych miejscach, nawet żeby rosły sobie na dziko dla zwierząt czy innych ludzi. Warto jest dobre jedzenie e, po prostu dawać w różne miejsca, żeby rosło dla tych, których nie stać na kupowanie. A czemu by nie mogły rosnąć sobie takie maliny, żeby sobie ktoś z nich po prostu korzystał. Na przykład gdzieś przy ścieżce spacerowej, czy na skraju lasu.